Cześć wszystkim miłośnikom kina klasycznego. Dzisiaj zanurzymy się w tym, dlaczego Oficer i dżentelmen wciąż rezonuje z publicznością ponad czterdzieści lat po premierze. Wydany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, ten romans opowiada historię Zacka Mayo, młodego człowieka, który zaciąga się do marynarki wojennej, aby zostać pilotem. Osadzony w intensywnym środowisku szkoły kandydatów na oficerów marynarki wojennej, film jest prawdziwym rollercoasterem miłości, wytrwałości i życia w wojsku. Zack, grany przez Richarda Gere'a, staje w obliczu wielu trudności. Musi zmierzyć się z surowym instruktorem, sierżantem Foleyem, w którego wciela się niesamowity Louis Gossett junior, a także ze skomplikowaną relacją z Paulą, miejscową robotnicą fabryczną graną przez Debra Winger. Chemia między Gerem a Winger jest namacalna na ekranie, mimo że podobno za kulisami ich relacje nie należały do najłatwiejszych. To napięcie dodało dodatkowej warstwy intensywności ich występom. Teraz spójrzmy na proces powstawania tego klasyka. Scenarzysta Douglas Day Stewart czerpał ze swoich własnych doświadczeń jako aspirujący oficer marynarki, nadając historii autentyczności. Dbałość reżysera Taylora Hackforda o detale, w tym kręcenie filmu w prawdziwej, opuszczonej bazie wojskowej, stworzyła wciągającą atmosferę, która przeniosła publiczność prosto do świata Zacka. A któż mógłby zapomnieć o ścieżce dźwiękowej? Kultowa piosenka Up Where We Belong w wykonaniu Joe Cockera i Jennifer Warnes wspięła się na szczyty list przebojów i stała się hymnem tamtych czasów. Muzyka idealnie uchwyciła emocjonalne wzloty i upadki filmu, czyniąc go niezapomnianym przeżyciem kinowym. Chwalony przez krytyków i bijący rekordy popularności, Oficer i dżentelmen stał się jednym z najbardziej udanych filmów tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Jego tematyka, miłość, poświęcenie i pogoń za marzeniami przemówiły do widzów, przekraczając granice pokoleń. Ale dlaczego ten film wciąż do nas przemawia? To zasługa ponadczasowego uroku jego historii i postaci. Podróż Zacka ku samopoznaniu i transformacyjna siła miłości to uniwersalne tematy, które nigdy nie wychodzą z mody. Dziedzictwo filmu jest widoczne w popkulturze, inspirując niezliczone romanse, które powstały później. Od niezapomnianych postaci po mocne przesłanie, Oficer i dżentelmen pozostaje punktem odniesienia dla kultury. Więc jeśli minęło trochę czasu, odkąd ostatnio go widzieliście, albo jeśli nie widzieliście go wcale, to idealny moment, by zanurzyć się w tym klasyku. Przekonacie się, że jego historia o miłości, wytrwałości i sile ludzkiego ducha jest tak samo poruszająca dzisiaj, jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku.
To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych analiz waszych ulubionych klasyków kina. Do zobaczenia następnym razem i niech żyje kino.